Cześć, witajcie w siódmym odcinku z Robloxa.
Witajcie w Robloxa.
Dzisiaj ze mną jest y, Vito Official Game R R.
Dzisiaj ze mną to
Przywitaj się.
Trzymam.
No i dzisiaj będziemy strażakami.
No i dzisiaj będziemy strażakami.
Będziemy gaszać y, pożary tym typem.
Będziemy grać te
I zobaczycie, jakiego ja mam skilla Drive Mistrza.
I zobaczycie, jak będziemy mistrza.
I może teraz wybierzemy hotel.
I może to wybierzemy choć
Y, bo ja mam tutaj trzeci poziom w ogóle. Widzicie to? I mam trzeci poziom.
Ja mam drugą.
O, o, o dobra. I widzowie, to macie loading.
Ej, słuchać, robimy space.
Base respawn will you find time. No. Tipa. Dobra, i widzowie, ja kieruję, bo ja mam skilla drive mistrza.
I ja
Zapamiętajcie to sobie. Widzowie, ja mam skilla drive mistrza.
A
I nie będę tym razem kierował. No, ej, kto mi kieruje?
to jest
Ej, ktoś kieruje.
tyle.
Ej no!
Ej no!
Dobra. Lecę z kimś.
A no nie, wypadłem.
Ej no! Chyba też zostawili.
Sobie też zostawili.
Czekaj, wezmę.
Ale możemy zespawnić.
No to. No. O, ja kieruję.
No.
Ej, ja kieruję.
Kieruję.
Wsiadaj.
Widzowie, jedziemy.
Idziemy, jedziemy.
Dobra, ludzie, wsiadajcie.
Wsiadać. Dobra, walić.
Ej, to jest najgorsze, bo ten... Ona tam gra i to jest dziewczyna i ona ma fireman.
Co ma?
Ona ma fireman.
Dobra, widzowie, jedziemy. Widzicie?
Sobie jedziemy.
Dobra, jedziemy.
Patrzcie, jakiego mam skilla drive mistrza.
No, ładnie. Ładnie.
Widzieliście tego drifta? Dobra, widzowie, wchodzimy. Trzeba uratować citizen, citizensów.
Trzeba uratować
Nie mogę.
citizensów.
To znaczy, macie takie osoby.
Dobra, no.
Możecie na ludzi nazywać citizens.
Czemu tu jest
To jest citizens, nie? Jak nie znacie imienia, to może, może, możecie mówić siema citizens.
nie pal.
No widzicie, widzowie. No i dzisiaj będzie siódmy odcinek i dobicie pod tym filmem trzy łapki w górę, bo pod ostatnim filmem to mi nie udało się wbić pięć łapek w górę.
Pięć.
I pod...
Jak nie zostawicie łapki w górę, wasz dom będzie się palił.
No, to wasz dom się spali. O! I wy też się przy okazji spalicie.
Nie! I wy też.
Bo wejdziecie w ogień niechcący.
Nie polecam zostawić.
Więc polecam zostawić łapkę w górę.
Też polecam, bo ja zostawiłem.
Więc widzowie, serio polecam wam zostawić łapkę w górę i z, dzwonek, z dzwoneczkiem. Subika. Zostawcie.
Dzwoneczkiem też to jest tam dziesięć złotych.
No, albo bratowi będziecie, jak nie zostawicie subika, bratowi będziecie musieli oddać dziesięć złotych. Wiecie? Serio, nie kłamię, widzowie.
Ludzie, jak...
Ja, widzowie, nigdy nie kłamię. Dobra, widzowie, bierzemy ich, ale jeden mi się spalił.
Bierzemy ich, ale jeden...
Ej, bo tu jakaś baba chodzi.
Prawie. Ty, jak się zgasić?
Jak się
Dobra, nie mogę wejść, widzowie, wodę.
Nie, nie mogę wejść, żeby...
Nie! Widzowie, widzowie.
Ej, bo ja dwóch typów mam.
Tak, ja mam zero.
Tak, ja mam zero.
Dobra.
Dobra, wyłożyliśmy dwóch.
Tak, ale ja nie mogę.
Ale
Dobra, widzowie.
Niemożliwe, że jest jeszcze czterech.
Słuchajcie, widzowie. W tym odcinku to serio będziemy gasić ogień.
w tym odcinku wtedy będę taki
Ogień. To nie jakiś tam normalny ogień.
nie jakiś tam normalny.
I patrzcie, widzowie, tak się gasi ogień w tej grze.
Tak, tak,
Oczywiście mam lepszą gaśnicę.
to ja mam lepszą.
Chcę wam tylko powiedzieć. Widzowie, musicie uważać, bo możecie się spalić.
Że wy musicie uważać, bo może
Ja akurat mogę się tu spalić.
ja akurat mogę,
Patrzcie. Ale przeskoczyłem.
ale przeskoczyłam.
O, dzięki, Wito.
No, no,
Czemu ja jestem tak zgarbiony?
Ja to gaszę, bo ja wolę to zgasić.
Jestem zgarbiony, o.
jestem zgarbiony.
Jestem zgarbiony.
Jestem zgarbiony.
Jestem zgarbiony.
Zgarbiony.
No widzicie, widzowie?
Widzicie, widzowie?
Tak wam się dom spali.
Tak wam dum.
Jak nie zostawicie łapeczki w górę i subika z dzwonkiem. Bo w tym do końca marca lecimy po piętnaście subskrypcji.
Bo
Albo nie, do końca marca, widzowie, lecimy po dziesięć, znaczy dwadzieścia subskrypcji.
albo nie, do końca widzowie
Widzowie.
Ej, ja będę gasić cały budynek.
Nie gaś.
nie gaz.
No to już tą ostatnią babkę.
A zresztą ostatnio
Idę.
Są tu jeszcze jacyś?
Chodź. Mam typa. No nie pali mi się.
Masz?
Ma mało punktów zdrowia. I się spali, dobra. Czekamy na następnego. No tu trzeba zgasić, widzowie. No respawn się!
Ale palę się i to jak? Dobra, zginąłem.
No i teraz masz o, obbi.
Juchupie.
Masz obbi? Aaa! Dobra, widzowie, dlatego nie wchodzić w tej grze w ogień, bo jest lipa.
Jak padłem. Jak nie zostawicie słów też.
Dziękuję sobie. Jest demoniczny. Widzowie, uważajcie. O kurde, widzowie.
O kurde, widzowie.
Nie!
Nie!
Dobra, widzowie, chodźcie.
Widzowie, chodź.
Czy... O nie. Czemu on mi stoi na głowie?
Nie!
Dobra, uratowałem go.
Dobra, uratowałem.
Jest, widzowie, wygraliśmy!
Dobra.
Uhu! I patrzcie, dostaliśmy plus sto tysięcy, znaczy plus sto dolarów.
Ej, bo ja... Ej, bo ja zepsułem coś.
Co? A co?
Spójrzcie przez szybę tutaj.
Jak?
I mi widzę się.
Jak?
Tak. Bo ja teleportację mam. Nie wiem jak.
Hello?
Ale mnie tepnęło coś tu.
Widzicie, widzowie? Widzicie, widzowie? Ej, a co tam jest?
Bo ja wychodziłem tutaj i nagle mnie tepnęło.
Widzowie, i chodźcie teraz na mal.
A mi... A mi...
Widzowie, jak chcecie mm, tego mm, live'a, to piszcie hashtag live. Jak chcecie live'a. Oczywiście, widzowie.
No, oczywiście.
I teraz ja będę miał speeda driversa.
Teraz ja będę miał Dobra, ja jestem już w szpitalu.
Ja pierdzielę. Może i nie będę miał. Mam, mam auto! Po lewej, po lewej, po lewej!
Jestem w szpitalu.
Ja mam auto po lewej, nie?
Drzwi już rozwalam.
Wyskocz z auta tamtego. Tego przede mną.
Ale ja drzwi rozwalam już.
Jak ty tam tepłeś się?
Tepnęło mnie.
No chodź.
Patrzcie widzowie. Odpalam właśnie skilla Drive Mistrza. No patrzcie to widzowie. Prawie wjechaliśmy. O kurde widzowie!
Łano, palę się.
A dobra. Aaaa! Mam przewidziana.
Weź uważaj, żebyś się nie spalił.
Patrzcie to widzowie. O, mam kogoś.
Oknem go próbuję.
A widzowie, jak y, chcecie, żebym zrobił live'a, to piszcie hashtag live i napiszcie jakiś super y, komentarz, to wam przypnę serduszko.
Jestem na drugim piętrze. Może nie
To więc y, do końca marca musicie wbić piętnaście subskrypcji mm, na moim kanale.
odbieram tego. Dobra, gaszę ten budynek.
To tego co widzę.
Bo tu się spali.
To więc radzę wam zostawić subika, lajka z dzwoneczkiem, bo lecimy po yy, piętnaście, piętnaście subskrypcji.
Milion! Stawcie chociaż tutaj dziesięć łapek.
Nie no, bez przesady, no cztery, pięć łapek w górę. Jak nie uda wam się, jesteście słabi.
Jak tak już strasznie się jak ci będzie.
No, tak.
E, sorry, jak słyszycie, że mam chrypkę na recording. Czasami będę miał gierek.
Uratowałem. Wyskakuj przez okno.
Ale spokojnie, nie mam go.
Tylko widzowie, wy nie róbcie tego, co ja teraz właśnie robiłem, żeby, bo ja ją uratowałem. To napiszcie jakiś hashtag fajny, super.
To jest gra. Ej, typa mam, typa mam.
Przypnę wam serduszko i lajka, lajka z dzwoneczkiem zostawcie. Jak lajka z dzwoneczkiem? Subika z dzwoneczkiem. Lajka, subika z dzwoneczkiem i no tam widzowie lubicie zostawiać. No lajka, nie, nie zostawiajcie lajka w dół.
Ej, zgaś to ktoś.
Chodź, no skacz. Skakuj. No, pali mi się.
Dobra, podpaliłem się. Ej, mój się spalił.
Mój też. Chciałem z nim wyskoczyć przez okno.
Mój to w ogóle zniknął jakiś.
Nawet nie ginął, ale pięćdziesiąt.
A nie, jest. Tylko że nie skoczył ze mną za daleko.
Mój miał pięćdziesiąt tych lig. Nie wiem.
Zaskakuj. Umarłem.
Ja.
You dead. Dobra, widzowie. Yy, idziemy na inną grę.
Dobra.
Yy, nie idziemy na inną grę, tylko yy, kończymy ten film.
Ej, czekaj, nie wychodź.
Yy, dziękuję, że byliście w, w odcinku dzisiaj.
Nie wychodź.
I dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. I pamiętajcie o subiku z dzwonkiem i łapeczkę w górę. I napiszcie hashtag live, to przypnę wam serduszko i zrobię live'a. Dzięki i cześć!